Macie biec. Kto pierwszy zdobywa tą nagrodę przecudną, którą tutaj dziewczynka z czwartej B poświęca dla was. Już możemy? Trzy, cztery, start! I ja tutaj patrzę, kto pierwszy, kto pierwszy. O! Zwycięża technika, doskonała technika. Technika biegu jednak się liczy, proszę Państwa. Co robi technika? Uważamy, żebyśmy się nóg nie połamali. I tu mamy zwycięzcę. Na pewno ten zwycięzca jest bezdyskusyjnym zwycięzcą naszego pierwszego biegu ze sznurowadłem. Tatuś i córeczka. Tatuś i córeczka zwyciężają, im gratulujemy z całego serca bardzo dobrego pomysłu i techniki.
Dziękujemy.
My też dziękujemy bardzo.
Jeszcze coś?